Samsung Galaxy S10 Lite, smartfon, o którym nie wiedzieliśmy, że potrzebujemy go w 2020 roku i ja to w sumie nadal nie jestem pewien, czy potrzebujemy, ale pewnie kilkoro chętnych się znajdzie. To jest moim zdaniem nieśmiała próba wejścia Samsunga do tego segmentu rynku, w którym do tej pory były jakieś alternatywne wersje flagowców Xiaomi, OnePlusy bez Pro, Pocophony, niedługo będą Realme i tak dalej. Czyli propozycja dużego, wydajnego telefonu tańszego od większości flagowców. No ale różnica w cenie też skądś się bierze, więc Galaxy S10 Lite jest smartfonem głównie dla osób, dla których liczy się moc i długi czas pracy, bo producent, jak na wersję Lite przystało, wywalił z niego sporo rzeczy kojarzonych z jego najlepszymi modelami. I nie trzeba nawet daleko szukać. Jest takie powiedzenie, tu się pieprzni, tylko jeszcze troszkę bardziej wulgarne. I jak tu się pieprzniecie, to poczujecie, że obudowa jest z plastiku. Co samo w sobie nie jest taką tragedią, bo plastik lepiej znosi przecież upadki. Ale nie wiedzieć czemu pokryli go jeszcze bardzo brudzącą się warstwą przypominającą szkło, więc trudno utrzymać go w czystości. Co tam jeszcze na obudowie? Cóż, wysepki na aparaty w większości drogich telefonów zaczęły ostatnio przypominać powierzchnią Grenlandię i ta tutaj nie jest wyjątkiem. Wielu ludziom się to nie podoba, ale co ciekawe dla tych mniej wtajemniczonych dzięki temu S10 Lite wygląda jak S20. Kilkoro znajomych mnie już pytało, kiedy z nim chodziłem, czy to ten słynny nowy Galaxy, no i musiałem im mówić, żeby się nie ekscytowali, bo to tylko biedowersja zeszłorocznego. Poza tym smartfon jest bardzo duży, ale dzięki proporcjom ekranu 20:9 nieźle leży w dłoni, ma czytnik linii papilarnych w ekranie, nie najszybszy, ale znośny, pojedynczy głośnik na dole, nie najlepszy, ale no nie, on jest akurat po prostu słaby i to jest dosyć poważny zgrzyt. Ale na pocieszenie nie ma też mini jacka, chociaż brzmienie na słuchawkach ok i nie ma wodoszczelności i nie ma ładowania indukcyjnego. No to co jest za te 2800, jak niczego nie ma? Nie no, w sumie tak wyszło, że już na starcie wymieniłem wszystkie poważniejsze wady S10 Lite, a dalej jest tylko lepiej. Ekran to prawie 7-calowy Super AMOLED Full HD+ z opcją Always On Display i tradycyjnie jak to u Samsunga świetną jakością obrazu. W żadnym smartfonie za żadną kasę nie uznałbym takiego ekranu za wadę, a to już coś. Wydajnościowo S10 Lite też wypada ok. Mamy tutaj zeszłorocznego Snapdragona 855 i 8 GB RAMu. Przesiadałem się na niego bezpośrednio z iPhone'a 11 i może interfejs nie działa tutaj aż tak płynnie, ale nie narzekałem. No i S10 Lite znacznie dłużej trzyma aplikacje otwarte w tle. Jeśli chodzi o szybkość działania, moim zdaniem remisuje z pełnoprawnymi Galaxy S10, czyli spokojnie wystarczy Wam na kilka lat. System to w tej chwili Android 10 z nakładką One UI, którą całkiem lubię, szczególnie że sprawdza się dobrze przy tak dużych ekranach, bo przenieśli w niej wiele elementów interfejsu na dół. Poza tym znajdziecie tutaj ciemny tryb interfejsu, tryb ochrony wzroku, całkiem sensowny menadżer urządzenia czy karty Bixby na ekranie głównym, których nawet pierwszy raz często używałem, bo pierwszy raz widziałem, żeby działały płynnie. Brawo! W systemie znalazłem tylko kilka drobnych błędów, które pewnie niedługo znikną, jak na przykład ten obrzydliwy pasek w aplikacji YouTube. Niby nic, ale perfekcjoniści wyrywają sobie na jego widok włosy z głowy.
Ja też, dlatego tutaj mam ich trochę mniej, Samsung zniszczył mi życie. Największa zaleta Lite'a to moim zdaniem akumulator. Do tej pory mówiłem głównie, pod jakimi względami remisuje ze zwykłymi S10, a pod jakimi przegrywa. No to tutaj wygrywa, a wręcz deklasuje. 4,5 tysiąca mAh zawsze wystarczy na ponad dobę pracy, nawet przy wysokiej jasności ekranu, używaniu głównie LTE i z włączonym Always On Display. U mnie S10 Lite dobijał zwykle do półtorej doby, a czasami nawet 2 dni. Poza tym Samsung zastosował tu bardzo szybkie ładowanie. W godzinę i 10 minut dobije się do setki, pół godziny da Wam mniej więcej 60%, czyli energię na cały dzień. Co ciekawe, Lite wspiera jeszcze szybsze uzupełnienie energii, ale do tego trzeba już dokupić osobną ładowarkę. Zostają jeszcze aparaty i tutaj niestety wracamy do narracji pod tytułem prawie jak w S10, bo aż takie dobre nie są. Chociaż pewnie będziecie z nich zadowoleni. Głównym obiektywem można nagrywać filmy w 4K i 60 klatkach, a 4K obsługuje nawet aparat do selfie. Nie zabrakło też rewelacyjnej stabilizacji przy Full HD. Nie spodziewałem się tego w odchudzonym flagowcu, więc wielkie brawa. Tak samo jak za tryb rozmywania tła w filmach. Może nie jest idealny, ale miła niespodzianka. Zdjęcia z głównego i szerokiego obiektywu wychodzą świetnie w dzień. Wieczorami i w zaciemnionych pomieszczeniach lekko odstają od tego, co oferował S10, ale myślę, że mogą śmiało rywalizować z OnePlusem 7T albo Xiaomi Mi 9. Szkoda tylko, że zamiast teleobiektywu mamy tutaj obiektyw makro. To niby fajna sprawa, ale użyjecie raz, dwa i zapomnicie, że istnieje. Szczególnie, że jakość tylko znośna. Przedni aparat lekko przekłamywał mi kolory, jakiś taki rudy się w nim robiłem czasami, tak. No ale ogólnie to i tak jedna z lepszych przednich kamerek, jakie testowałem. Podsumowując, wydaje mi się, że Lite jest dla osób, które lubią Samsungi, to się podobno zdarza, i chcą mieć duży, wydajny smartfon z ogromnym akumulatorem. Ogólnie moim zdaniem S10 Plus wypada lepiej, bo ma po prostu milion funkcji więcej, ale w takich nieszemranych sklepach kosztuje też 1000 zł więcej, a to jest spora różnica. Niby konkurencją dla S10 Lite'a można byłoby też nazwać S10e, no ale no taki bydlak, a najmniejszy porządny flagowiec z zeszłego roku to tak jakby wahać się pomiędzy kupnem Bernardyna i hodowli mrówek. No, wątpię, żeby ktoś miał taki dylemat. W porównaniu z tańszymi flagowcami tańszych firm S10 Lite szału może nie robi, ale wstydu też nie, więc jeżeli preferujecie system Samsunga, ale do tej pory specyfikacje pchały Was na przykład w stronę Xiaomi, to możecie wziąć tego, będzie ok. Do tej pory nie rozumiem tylko, dlaczego telefon wypuszczony w 2020 roku, który wygląda jak Galaxy S20, wyposażeniem jest takim droższym Galaxy A i jest większy od każdej innej S10, nazywa się S10 Lite. Może im być go trudniej sprzedać przez to, no ale logika nazwowymyślaczy Samsunga to już temat na inny odcinek. Albo 5. Samsung w ogóle wypuścił ostatnio do sklepów 238 nowych modeli smartfonów i z Pawłem Winiarskim podzieliliśmy się testami, więc jeżeli chcecie wiedzieć, co sądzimy o Galaxy S20, o Note 10 Lite, o nowych Galaxy A, to subskrybujcie nasz kanał, żeby nic Was nie ominęło. Dzięki!